Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test sklepu, czyli seria, o którą bardzo często prosicie w komentarzach. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym sklepem, którego być może jeszcze nie znacie, dlatego że ja sama dowiedziałam się o nim dopiero niedawno i jest to polska marka ANGELL. Co odznacza tą markę, to wysoka jakość tkanin i takie nietuzinkowe wzory, których moim zdaniem nie spotkacie w wielu sklepach, zważywszy na to, że większość jednak nawet polskich marek stara się podążać za trendami i wypuszczają jakby dropy takie bardzo sezonowe, tak jak na przykład teraz w wielu, wielu sklepach pojawiły się swetry w paski. Tak tutaj mamy do czynienia z czymś bardziej uniwersalnym. Te ubrania są takie naprawdę z klasą i przede wszystkim są to ubrania jakości premium. Ale zanim przejdę do mojego zamówienia, sprawdźmy najpierw, co można znaleźć na stronie internetowej marki ANGELL, jakie to są ubrania, jak ogólnie wygląda ich strona.
Strona ANGELL jest naprawdę bardzo przejrzysta, więc bez problemu możemy się na niej odnaleźć. I jak widzicie, asortyment jest naprawdę całkiem spory. Poprzez różne dresy, sukienki, mają właśnie swoją drogą też teraz fajne komplety dresowe. Zwróćcie też sobie uwagę na skład swetrów. Ten jest w ogóle przepiękny, w idealnym kolorze na jesień moim zdaniem. Tutaj możecie zobaczyć też sukienki mniej więcej, ale polecam zajrzeć sobie już osobiście na ich stronę. Wszystkie ubrania oczywiście szyte są w Polsce.
Muszę przyznać, że asortyment jest bardzo duży, począwszy od ubrań basicowych, skończywszy na różnych sukienkach w przeróżnych, przeróżnych krojach, poprzez dżinsy, komplety dresowe i wiele innych elementów garderoby. Ja w tym zamówieniu chciałam się skupić głównie na jesiennych stylizacjach, ale również chciałam poszukać czegoś takiego właśnie z klasą, eleganckiego i mam tutaj na myśli sukienkę. No dobra, więc nie gadam, zajrzyjmy do środka i zobaczmy, co takiego znajduje się w tej przesyłce. Jak wiecie, modne są teraz bardzo swetry w paski i ja również muszę przyznać, że uległam tej modzie. Natomiast tutaj chciałam spróbować czegoś takiego innego, właśnie bardziej z klasą, takiego uniwersalnego i zdecydowałam się, moi drodzy, na sweter. Już go dotknęłam i jestem po prostu zachwycona. W kolorze białym, o takim totalnie klasycznym kroju. Zaraz oczywiście wszystko też zobaczycie na mnie, ale sweter jest naprawdę niesamowitej jakości i muszę przyznać, że jestem już pod ogromnym wrażeniem po obejrzeniu tej pierwszej rzeczy. Faktycznie zgadzam się z tymi detalami, bo patrząc na sweter, On jest odszyty po prostu rewelacyjnie. Wszystkie szwy wewnętrzne również, jak i nawet małe detale, jak ta blaszka z marką, która jest bardzo subtelna, bardzo delikatna, więc w ogóle mi nie przeszkadza. A ja jakoś nie jestem fanką znakowania, zwłaszcza z przodu ubrań swoim logiem. Natomiast tutaj w ogóle to nie razi, wręcz dodaje takiej, wiecie, klasy. Muszę przyznać, że jestem naprawdę zachwycona. Mierzymy. Tak jak myślałam, połączenie tego swetra z czarnymi leginsami. Oh my god, jak to pięknie wygląda. On jest po prostu idealny. Jakościowo mistrzostwo świata. Jestem zakochana, serio. Teraz mam ochotę zamówić ten sweter w każdej wersji kolorystycznej. Naprawdę. Następny sweter, który bardzo spodobał mi się na stronie i uważam, że jest taki nietuzinkowy, to jest sweter w kolorze w ogóle przepięknym. Ja mam obsesję, zresztą widać dzisiaj na punkcie tego koloru. Zwłaszcza teraz taką wczesną jesienią, jasny beż, taka troszkę kawa z mlekiem, bardziej mleczna, wiecie o co chodzi. I mam taki oto sweter, który wygląda w ten sposób i wiążemy go, tutaj zresztą możecie zobaczyć, jak to wygląda na stronie i ja zaraz też pokażę Wam go na sobie. I również w dotyku jest nieziemski, jest rewelacyjnie odszyty. Składowo prezentuje się to rewelacyjnie, dlatego że ten sweter to jest 100% wiskozy, więc naprawdę wow i tutaj faktycznie ta jakość jest totalnie premium. I nawet ja znam się trochę na materiałach, w sensie studiowałam kiedyś w szkole projektowania ubioru i to jest też tak, że wiskoza nierówna jest wiskozie, natomiast tutaj totalnie to jest materiał takiego najwyższego gatunku, mam wrażenie, i to po prostu czuć w rękach. Ja żałuję, że Wy tego nie możecie poczuć, bo możecie tylko bazować na moich słowach. Natomiast uważam, że tego typu rzecz to jest coś, co autentycznie posłuży nam na długie, długie lata. Nie będziemy musieli tego wyrzucać bądź oddawać po jednym, dwóch, nawet trzech sezonach. Tutaj postawiłam bardziej na coś takiego stonowanego, na coś, co wpisuje się w trendy, ale z drugiej strony jest też ponadczasowe i w przypadku tych dwóch swetrów to był totalnie strzał w dziesiątkę.
Ok, noszenie tego swetra na sobie jest turbo miłe. Ja jestem zakochana naprawdę w kolorze, w materiale, w jakości i zobaczcie, jak on świetnie wygląda nawet do zwykłych czarnych leginsów. Możemy sobie założyć po prostu, nie wiem, kowbojki albo muszkieterki czarne i będzie to wyglądało świetnie.
Dobra, idziemy dalej. Mam tutaj spódniczkę. Ja już ją wcześniej oglądałam. W ogóle będę z Wami szczera, ok? Te rzeczy, wszystkie z tego zamówienia, prezentują się moim zdaniem dużo lepiej niż na stronie. Co nie znaczy oczywiście, że na stronie one wyglądają źle, ale często tak jest, że właśnie na stronie coś wygląda pięknie, później do nas przychodzi i mamy takie, niekoniecznie tego się spodziewaliśmy. Natomiast te rzeczy realnie, jak już do mnie przyszły, przerosły moje oczekiwania i patrząc na to, co widziałam na stronie, ja nie spodziewałam się aż tak
dobrej jakości to jest raz i że te rzeczy w ogóle tak pięknie będą wyglądały. Mam tutaj spódniczkę, która ma taki krój również moim zdaniem ponadczasowy i będzie pięknie wyglądała choćby do tego jasnego swetra, który widzieliście na początku, do tego drugiego tak samo. Zwłaszcza teraz na taką porę roku jeszcze, wiecie, wczesną jesień, to jest outfit, który spokojnie możemy założyć na jesienny spacer, do kawiarni, na spotkanie z przyjaciółmi, nawet do pracy, gdziekolwiek. Wystarczy do tego założyć też choćby cieliste rajstopy, botki, kowbojki, co tylko chcemy. I muszę przyznać, że ta spódniczka jest właśnie dla mnie jednym z takich większych zaskoczeń, bo ona na stronie wiedziałam, że będzie ładna, ale na żywo właśnie przerosła moje oczekiwania, dlatego że ona w kroju jest po prostu przepiękna i przede wszystkim długość. Jeżeli oglądacie moje filmy, to pewnie widzieliście wcześniej jakieś zamówienia też choćby ze sklepu Laurella. Oni też właśnie mają spódniczki uszyte w ten sposób z takich falban. Natomiast one są moim zdaniem krótkie. Ja tutaj też się tego bałam, nie ukrywam. A to już jest zupełnie inna jakość moim zdaniem, także top. Ten cały zestaw wygląda prześlicznie i kolor tej spódniczki jest obłędny. Czuję się w niej naprawdę fajnie. To jest taki dziewczęcy look, bardzo dawno takiego na sobie nie miałam, ale powiem Wam, że czuję się naprawdę bardzo, bardzo dobrze i połączenie właśnie tych dwóch jasnych kolorów jest cudowne. Ja bym tą spódniczkę, pomijając oczywiście już ten sweter, połączyła nawet z takim oversize'owym białym zwykłym t-shirtem i białymi tenisówkami wiosną, a z kolei jesienią ja widzę do tego takie choćby kozaki gumowe, które teraz są bardzo w trendach i właśnie jakiś sweter albo ten, albo jakiś rozpinany krótszy kardigan. Moim zdaniem wyglądałoby to ekstra. No dobra, moi drodzy, dalej mam sukienkę, która jest jasna i którą zamówiłam z myślą o jakichś takich okazjach typu chrzciny, komunia, coś takiego bardziej uroczystego. I moim zdaniem ta sukienka to jest idealna rzecz na tego typu okazję. Zobaczcie, jaka ona jest piękna. Jest bardzo delikatna, ale jest dwuwarstwowa, w sensie ma podszewkę jakby na dole, więc nic absolutnie nie będzie nam prześwitywać. I również widzę, no odszycie jest po prostu na najwyższym poziomie i autentycznie nie mam tutaj do czego się doczepić. Także tak, będę miała w końcu taką sukienkę właśnie na takie różne okazje. Ona jest też jasna, a jasne kolory bardzo dobrze sprawdzają się właśnie na takich uroczystościach, więc super. Aha, i do niej oczywiście jest jeszcze dołączony taki paseczek, którym możemy przewiązać się po prostu w talii. No dobrze, ta sukienka totalnie spełnia moje oczekiwania i to jest to, czego się spodziewałam. Nawet przerosło moje oczekiwania. Leży świetnie, tutaj może tego nie widać, więc się przybliżę. Jest ten paseczek, który sobie przywiązałam w talii, możemy go zawiązać z boku, albo z tyłu, albo z przodu. Kolor jest przepiękny i tak jak mówiłam wcześniej, no to jest po prostu idealna sukienka na wszelkiego rodzaju uroczystości. Zbliżają się też za jakiś czas święta, więc myślę, że możemy rozważyć właśnie taki zakup. Mistrzostwo świata i powiem Wam szczerze, że dawno nie miałam na sobie Tak perfekcyjnie odszytej sukienki. Tutaj po prostu zgadza się dosłownie wszystko. Co ma przylegać, to przylega, co ma delikatnie odstawać, to odstaje. Naprawdę jestem aż w szoku. Naprawdę, serio. Ja wiedziałam, że ta jakość tych rzeczy będzie dobra, ale że aż tak, nie miałam pojęcia.
Jako przedostatnią rzecz pokażę Wam teraz sukienkę, która bardzo zwróciła moją uwagę. Mimo że ona może nie jest do końca w moim stylu, to ja byłam bardzo ciekawa, jak ja będę w takiej sukience wyglądała. I jeszcze jej nie przymierzałam, żeby nie było, także ta reakcja będzie bardzo, tak wiecie, na żywo, na świeżo. Sukienka jest długości takiej 3/4 i jest w takim kolorze. Oczywiście również nie muszę wspominać, odszyta świetnie, natomiast ja wciąż nie wiem, jak w niej będę wyglądała, więc może zanim więcej o niej powiem, to najpierw ją zmierzę i odniosę się do niej już ubranej po prostu.
No dobrze, mając tą sukienkę na sobie, muszę przyznać, że to jest coś, czego ja nigdy nie nosiłam i na początku miałam takie, to nie jestem ja. Ale powiem Wam, że im dłużej ją mam na sobie, tym czuję się coraz lepiej i przede wszystkim to rozcięcie tutaj robi totalnie robotę, moim zdaniem. Zobaczcie też na te bufki. Ona też idealnie sprawdzi się moim zdaniem na takie uroczystości. Inaczej, gdybym miała teraz na przykład wesele i chciałabym pójść jako gość, to totalnie uderzyłabym w tą sukienkę, dlatego że ona po pierwsze nie krępowałaby mi żadnych ruchów. Jest moim zdaniem bardzo ładna, taka subtelna, ale dość spektakularna.
I ja nie mogę się doczekać już przyszłej wiosny, dlatego że to są moim zdaniem takie totalnie, pomijając właśnie takie uroczystości jak wesela i tak dalej, to są totalnie wiosenne klimaty. Bardzo mi się podoba i ten pasek tutaj też robi robotę, że on po prostu tak optycznie nam tą talię jeszcze bardziej zwęża. To rozcięcie wydłuża nam automatycznie nogi, a bufki delikatnie poszerzają ramiona, przez co talia też dodatkowo wydaje się smuklejsza. Wszystko to, co ma robić dobra sukienka, ona właśnie to robi. Więc szczerze,
chyba odkryłam coś nowego, w czym będę na pewno chodziła.
No i na koniec zamówiłam sobie rzecz, która może część z Was się teraz zdziwi, ale ja czasem mówiłam na moim kanale w przyszłości, że nie do końca lubię dżinsy z dziurami. Już po prostu jakby ta faza na dziury w dżinsach mi przeszła. Natomiast zobaczyłam te na stronie i stwierdziłam, że chcę je zmierzyć. I wydaje mi się, że będą naprawdę fajne, dlatego że spodobał mi się w nich krój i kolor jeansu. Te dziury wyglądają tak i ja, moi drodzy, szukałam czegoś do takich zwykłych, białych bądź czarnych t-shirtów, totalnie basicowych, troszeczkę oversize'owych, ale włożonych właśnie w spodnie. Myślałam sobie, że mam sporo takich jeansów zwykłych, normalnych, po prostu klasycznych, natomiast chętnie sprawdzę coś takiego i patrząc na te spodnie, wydaje mi się, że może znów polubię dziury w spodniach, ale nie zapeszam, przymierzmy.
Okej, jeansy są zrobione świetnie i co jest w nich moim zdaniem najlepszego? Ja mam duży problem zazwyczaj, kiedy kupuję jeansy z tym, że one tutaj leżą świetnie, są, wiecie, idealnie dopasowane, natomiast z tyłu tak bardzo odstają. A tutaj spójrzcie, jak wszystko jest idealnie dopasowane w całej talii.
Mistrzostwo świata. Nie wiem jeszcze, co myśleć o tych dziurach do końca. Zastanawiam się, czy one byłyby lepsze, gdyby były bez tych dziur. Chociaż to w tym przypadku, nie wiem, dodaje czegoś tym spodniom. Ale dopasowanie? Mistrzostwo. I ja je mam w rozmiarze XS i faktycznie rozmiarówka totalnie się zgadza. Widzieliście tą informację już wcześniej, ale jeszcze wspomnę, że wszystkie ubrania, które zobaczyliście, ja zamówiłam sobie w rozmiarze XS i uważam, że to jest rozmiar idealny dla mnie. No i tak, moi drodzy, pokazałam już wszystkie rzeczy, które zamówiłam sobie z marki ANGELL. Dajcie mi znać, co myślicie i czy w ogóle znaliście tą markę. Jeżeli nie, to tym bardziej zapraszam Was na ich stronę internetową, dlatego że wybór rzeczy jest tam naprawdę duży i możecie też tam znaleźć spore obniżki na niektóre ubrania. Nie ukrywam, że te ubrania nie są najtańsze, natomiast jeżeli szukacie ubrań, które posłużą Wam na lata i nie chcecie koniecznie ciągle wymieniać swojej garderoby, ale chcecie mieć w swoich szafach coś takiego, wiecie, top, niezawodnego, co po prostu nie będzie traciło długi, długi czas na jakości, to z czystym sercem zapraszam Was na stronę ANGELL, dlatego że tamte ubrania faktycznie moim zdaniem spełnią Wasze oczekiwania. Oczywiście zostawcie proszę też łapkę w górę, jeżeli filmik Wam się podobał. No i zapraszam też na kolejne filmy. Te ubrania jeszcze gdzieś tam w filmach się pojawią, dlatego że będą mi pomocne do nagrania przyszłych odcinków, ale wyczekujcie, oczywiście odsyłam Was też na Instagrama. Buziaczki, pa pa!